Aktualnie moim marzeniem jest stałe trzy tysiące osób na moim serwerze craftcube kropka p l, więc postanowiłem coś z tym zrobić, jednak przez to będę musiał wydać mnóstwo pieniędzy. Wiem, że lubicie, jak wydaję kasę, więc w tym momencie zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał oraz udostępnijcie ten film koledze, a ja wszystkie pieniądze, jakie zarobi ten film, przeznaczę na kolejny podobny i oczywiście dowiecie się, ile on zarobił, więc chyba warto. A teraz wejdźmy na serwer i wy też to zróbcie, żeby spełnić moje marzenie. A teraz wejdźmy na serwer i wy też to zróbcie, żeby spełnić moje marzenie. Dobra, moi drodzy, wchodzę na serwer rozdać trochę kasy. No jest prawie trzy tysiące osób, no nie jest stałe, ale po tym filmie może się uda. Dobra, wchodzę. Stop, poczekajcie! Ponieważ jeśli chcecie wygrać sto złotych do ładowania, to w tym momencie napiszcie w komentarzu swój nick oraz subskrybujcie kanał i zostawcie lajka. A tutaj macie ostatnią osobę, która wygrała, więc gratuluję. Okej, pewnie się zastanawiacie, co ja tutaj zamierzam robić i dzisiaj będzie naprawdę mnóstwo kontentu, więc oglądajcie mi do końca, ponieważ są trzy opcje na to, jak będę rozdawał kasę. Pierwszą rzeczą będzie podstawianie kasy na trybie Money S M P oraz Gang Cash, więc na pewno wiele graczy się ucieszy. Drugim moim pomysłem jest wejście na Discorda i po prostu rozdanie kasy jakiemuś losowemu typowi, co jest u mnie na Discordzie. Jednak trzecia opcja jest naprawdę mocna, ponieważ zamierzam wchodzić na streamy różnych youtuberów i namawiać ich, oczywiście pieniędzmi, <laughs> do wbicia na mój serwer, żeby pozyskać nowych graczy. I serio, oglądajcie mi do końca, bo nie jeden streamer się zgodził i naprawdę było grubo. Dobra, żeby nie było, to nie będzie w ogóle ustawione, serio będę rozdawał tą kasę i tepam się totalnie do randomowych osób, żeby nie było. Jestem ciekawy, czy ktoś kopie. Potrzebuję osoby, która kopie. O, jest, proszę bardzo. Znaczy on nie kopie, on po prostu stoi. <laughs> Nie no, tragedia. Czy naprawdę nie znajdę żadnej osoby, która kopie? O, jest jakiś ziomek, dobra, zarąbiście. Dobra, ile on ma pieniędzy? Zobaczmy. Ma, moi drodzy, złotówkę aktualnie na koncie, ale wykopał już cztery dychy. No tak, serwer scam. Jak ktoś mi to powie, to jest naprawdę debilem, nie? Wiecie co? Weźmy go na Discorda i zobaczymy, co powie. Dobra, wyłączyłem Vanisha. Siema, stary. Podaj D C. Stary, musisz mi podać Discorda, dasz radę czy nie? O, podał mi, no dobra. Dzisiaj twój szczęśliwy dzień, wariacie. Więc dodałem go na Discordzie oraz do niego zadzwoniłem. Siema, stary. Dzisiaj twój szczęśliwy dzień. Chodź V C. Oczywiście oni nie zdobędą tych pieniędzy tak o, ponieważ będą musieli wykonać łatwe wyzwania, żeby chociaż trochę poczuli adrenaliny.
Siema, o co chodzi?
Witam cię, witam cię, stary. No, jest teraz, jest to twój dzisiaj szczęśliwy dzień.
Dlaczego?
Umiesz się bić?
No, ogólnie średnio, bo ja gram na padzie teraz.
A, no. A, napadzie, no dobra, ej, no to co zarąbiście, stary. Dobra, słuchaj, to ubieraj tego seta.
Dobra.
I stary, mam, to będzie, <laughs> to będzie mega mocne w takim razie. Dobra, trzymaj to.
Dobra, ubieram, poczekaj.
I ja będę, ja, ja będę w takim razie...
To wywalę bloki.
Ej, ty serio grasz na padzie? Dobra, to ja nawet, stary, wezmę sobie tylko lederowy set. Lederowy set i żelazny miecz.
Dobra.
I słuchaj, jeśli mnie zabijesz, no to zobaczysz, co się stanie.
Dobra.
Więc w tym momencie ustawiłem za siebie nagrodę. Jeśli ten gracz mnie zabije, wygra dwadzieścia złotych. Dobra, moi drodzy, F-player, zenciak dwadzieścia. Jestem w tym momencie warty dwa dychy, nie? Dobra, jesteś gotowy? Czy nie jesteś gotowy?
Poczekaj, dobra, no jestem gotowy.
Dobra, ty grasz na padzie, ja gram na myszce i na klawiaturze, więc jeśli mnie zabijesz, to naprawdę będzie zarąbiście. Przynajmniej ci tego życzę. Dobra, dawaj, dawaj, no. Próbuj, próbuj. Ej, co ty masz za... Co jest, ty? Co to jest za jakiś piorun porąbany?
Co jest?
Ej, chłopie, bo ty chyba nie dasz... Oj, albo no jednak dasz mi radę. Chyba dasz mi radę. Dobra, czekaj, no bo ty grasz na padzie, no nie mogę tego przegrać, że to będzie wstyd jak nic.
Chłopiec z typem na padzie przegram.
Kurde.
Ej, nie no. Nie, nie no, dobra, tragedia, ja się denerwuję, bo, bo ja mam... Nie, no nie wierzę, przegrałem.
Wow, dwadzieścia złotych.
No i gratuluję. No, dostajesz, dostajesz dwadzieścia ziko, więc możesz sobie wypłacić.
Dziękuję.
A widzę, że wypłaciłeś trochę z serwera i tak już.
Mm, No.
No, yy, więc gratuluję, pozdrawiam.
Yo, dziękuję, pozdro.
No, yy, graj na CraftCube, powiedz, żeby grali wszyscy.
Siemka. No grajcie wszyscy na CraftCube, polecam.
No i zarąbiście. <laughs> Zarąbiście, no serio, naprawdę się cieszę. A to była dopiero pierwsza osoba. Dobra, żeby nie było, znajdźmy teraz kogoś takiego ukrytego, ukrytego, kto po prostu sobie stoi gdzieś, kopie na braszu. Jak kupił brasza, to mu go zwrócimy po prostu. Co, co, co to jest za miejsce? Nie chcę wiedzieć. What the fuck? Eee, no trochę dziwnie. Eee, nie, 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 mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. Ja po prostu sobie stąd idę. O, tu mamy ziomka, który sobie kopie, moi drodzy. No i pra- bardzo dobrze, dobra, mam pomysł. Każdy, moi drodzy, kocha diamenty, więc damy mu, moi drodzy, tutaj blok diamentów i podłożymy pod niego trochę pieniędzy. Tylko na początku zobaczmy, ile on ma kasy. Ma cztery złote. Dobra, to żeby nie było, nie miał za łatwo, to ja mu podłożę piętnaście złotych <laughs> i będzie musiał dwadzieścia siedemdziesiąt groszy, żeby mieć wypłatę. Aha, czy ja nie mam wanisza? Dobra, nie wiem. Dobra, piętnaście złotych, niech będzie. piętnaście złotych mu daję. Dobra, on mnie widzi. Daję mu to po prostu. O kurde, nie, nie, źle podłożyłem, źle podłożyłem. O, no i proszę bardzo. Właśnie ziomek wydropił piętnaście złotych. Yy, tutaj było drugie, ale na szczęście nie udało mu się zdobyć. <laughs> Proszę bardzo. Niech będzie, niech będzie. Free, free pieniądze. W tym czasie przeszedłem na kolejny tryb, czyli Gencash. Dobra, moi drodzy, na Gencashu. No fajnie by było, kurde, kogoś ogarnąć. Tylko nie wiem, tu nie mam akurat takiej komendy, przez co mogę podkładać tym ludziom, więc to trzeba jakoś bardziej przekminić. O, moi, moi drodzy, pierwszą osobę, syn Matisa. Da ktoś coś na start, proszę o jakieś pieniążki. Nie no, oczywiście, że damy mu. Syn Matisa, moi drodzy. I on, moi drodzy, jest nowym graczem, totalnie nowym graczem. Ej, czy on ma cheaty? Czy on ma cheaty? Czy on kopie na nukerze? Nie, no nie wierzę. Nie, no nie wierzę. No nie wierzę, no nie wierzę, no nie wierzę. Naprawdę, naprawdę. Ile ten ziomek ma pieniędzy? trzy złote. Dobra, daję mu bana, moi drodzy, za cheaty. Ej, stary, czemu go nie zgłosiłeś? No teraz też mi głupio. Ale no dobra, moi drodzy, damy mu coś. Ustawię mu po prostu pieniądze, czekajcie. On ma wykopane w tym momencie jeden złotych. Damy mu dyszkę tak na start. Niech ma dziesięć złotych na koncie. Masz, dałem ci dziesięć złotych do wypłaty. <laughs> Zawsze coś. Teraz na ekranie macie ilość pieniędzy, którą już wydałem. A to dopiero był początek. ZenciaK, daj pięćdziesiąt złotych. Dobra, ale to trzeba jakieś wyzwanie mu ogarnąć. Dobra, on sobie tutaj kopie. Podaj D C, niech będzie. Bierzemy go na sprawdzanie, zobaczymy, co powie. Podaj D C, masz trzy minuty. I tutaj miałem ciekawy pomysł. Ponieważ jeśli jakimś cudem okaże się, a raczej się okaże, że ten gracz nie ma cheatów, dam mu pięćdziesiąt złotych totalnie za darmo. Jednak jeśli będzie miał cheaty, to będzie miał problem i straci hajs. Okej, podał mi Discorda, Cawal X Rio. Ja wam serio mówię, to są totalnie jakieś losowe osoby, nie? A oni naprawdę te prawdziwe pieniądze będą mieli, bo wystarczy, że sobie wypłacą. Halo, halo.
Siema.
No witam, witam, jesteś sprawdzany.
No.
No to udostępnij ekran. E, e, kurde, głupio wyszło, <laughs> chyba udostępniłeś kamerkę.
Ale czekaj, czekaj. Jak to przełączyć na drugą stronę?
Stary, no nie wiem, nie mam pojęcia, no musisz mi udostępnić ekran, a nie kamerkę. Rozumiesz, klikasz normalnie, udostępnij. O, no i super, ogarniasz. Dobra, pokaż mi Minecrafta. Dobra, dobra, escape. Ej, masz cheaty czy nie? Tak szczerze, przyznaj się.
No nie mam.
A jak masz? Dobra, statystyki, klikaj, klikaj, statystyki. Tam, tam, gotowe statystyki. Aha, dobra. Yy, no i widzę, że masz czas gry sześć godzin. I to nie jest, to jest w ogóle prawda? Ile masz na serwerze?
Nie wiem, długo nie gram.
No, a, no właśnie, a dlaczego nie grasz na CraftCube jakoś dużo?
Bo zacząłem wczoraj weszłem na... Nie, wczoraj nie grałem.
A, do...
Przedwczoraj weszłem na trochę i dzisiaj.
Aha, czyli dopiero zaczynasz grę?
No.
Okej, rozumiem. Dobra, weź ten, kliknij gotowe.
Yy, weź ten, weź kliknij rozłącz, wyjdź z serwera. No już dostałeś bana za vlogowanie się na trzydzieści dni, nie? No X D. Nie no, dramat. Dobra, słuchaj, daj, daj CraftCube'a na samą górę. Ta, weź, edytuj nazwę. Najlepszy serwer u góry, nazwa serwera. I od dzisiaj zaczynasz grać codziennie tutaj na serwerze i mam dla ciebie ofertę. No, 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 najlepszy. Aha, jeszcze X D dodał. No dobra, niech będzie, niech będzie. Dobra, słuchaj, słuchaj, sprawa wygląda tak.
To dalej.
Daję ci unbana. No i super, jesteś na serwerze. No i słuchaj, bo ty napisałeś na czacie, że chcesz pięćdziesiąt złotych, tak? Nie masz cheatów, więc masz te pięćdziesiąt złotych, właśnie ci dałem.
E, mhm. Serio? O kurde.
No masz tutaj, nie? Yy, wypłata pięćdziesiąt złotych. Możesz sobie tam ticketa stworzyć i będziesz miał.
No widzę, widzę. Dzięki.
No, no spoko.
Ej, szczerze nie, nie wiedziałem, że takie coś jest możliwe w ogóle.
A co? No bo my dajemy po prostu ludziom, którzy nie cheatują na serwerze, dajemy hajs. Więc wygrałeś, bo pięćdziesiąt złotych właśnie, nie?
No właśnie widzę. No i dzięki.
No, więc yy, wydaje mi się, że spoko, nie? Możesz sobie tam kupić jakieś chipsy, pizzę czy coś. No, to nara.
Ra raczej rangę kupię. Na razie.
No elo. <laughs> No i git, inwestycja, kupi rangę, zarąbiście, to się właśnie tak robi. Teraz postanowiłem, że wejdę do losowej osoby na Discordzie i rozdam mu trochę pieniędzy. Ej, dobra, tu jest, kto chce do klanu? Jest ziomek, ale czekajcie, ktoś cię... O, tu jest na Dupe S M P ziomek, dobra, wbijam. Siema, co, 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 co robisz na streamie?
Siema. To do, daje streama?
No masz streama, ale zostaw streama, zostaw streama, bo widzę, że grasz na Dupe S M P.
Tak. No ja też gram.
A, no to zarąbiście. Ej, dobra, to zróbmy tak, słuchaj, czekaj, to ja też wejdę na Dupe'a.
Zenciak!
Nie, nie, co ty gadasz?
Trochę Misiek zenciak.
Nie, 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 jaki masz nick, jaki masz nick?
Zenciak!
<laughs> Nie no.
Ja pierdzielę!
Dobra, spokój się, spokój się, to nie jestem ja. Jaki masz nick? Jestem tu incognito.
Jest, dobra, dobra, e, nieznany mi człowiek. E, ja mam piesek H W D P, a on ma
No. A.
Nie.
Tomek jeden dziewięć zero osiem dziewięć cztery.
Piesek H W D P i ty masz streama, tak? Czy nie?
Nie, Tomek ma.
Tomek masz streama.
Nie, Tomek.
O kurde.
Dobra, Tomek.
Nie wierzę.
Nie.
Tomek, sprawa jest, słuchaj.
Nie, to jest zenciak, to jest zenciak. On ma właściciela, on ma
No to, to,
Mordo, ja, ja,
właściciela.
no tak, to mój serwer.
ja dzisiaj, ej, mordo, ja dzisiaj oglądałem twój odcinek z rok temu, e, dosłownie, tam gdzie miałeś tą maszynkę.
Będę... Tak, ja też. Y... Będę na odcinku? Będę na odcinku?
Rozumiem, rozumiem. Tak, będziecie na odcinku, słuchajcie, będziecie na odcinku, ale pod jednym warunkiem.
Serio?
Serio?
Tak,
No.
Pod jednym warunkiem, słuchajcie, proste wyzwanie daję wam.
Tak?
tak,
No, tak, tak.
I teraz mnie posłuchajcie. W tym momencie, jeżeli zrobicie water skilla, to coś będziecie mogli
tak.
Aha.
wygrać.
Dobra, ja robię, ja robię.
Oboje, obo oboje, oboje, wyrąbane, dzisiaj wam daję kasę, stary, znaczy, no dobra, już powiedziałem co daję, <laughs> jestem idiotą, sorry.
Dobra.
Ile dasz kasy?
Dobra, piesek, piesek, piesek H W D P pierwszy, słuchaj, masz tutaj
No.
To rzuć mi wiadro.
wiadro, jeżeli zrobisz w tym momencie watera, coś dostaniesz. Dobra, powodzenia, stary, liczę na ciebie, że zrobisz, bo jak nie zrobisz, to lipa.
Tak, tak.
Dobra, zrobiłeś, piesek H W D P, gitara, Tomek, a ty dasz radę?
Kurde.
Ja nie znam rady. Nie dam raczej.
No dobra, to łatwiejsze dam ci jakieś, a co może być łatwiejsze?
Eee, bot placz.
Nie wiem.
Dobra, pie- mam, mam pomysł, dobra, do ciebie wrócę, Tomek.
<laughs> Nie.
No.
Piesek, w tym momencie ty dostajesz kasę, a wolisz do portfela, czy
Tak.
Jaką kasę?
wolisz prawdziwą, jakby przelewem?
I, i jak, ile?
Yy, no nie wiem, stary, no trzy dyszki ci dam, nie, za łotera.
Do portfela.
No to dobra, to masz do portfela.
To jakąś rangę kupię. Ja
trzydzieści
Nie, nie, to jest
pierdzielę.
złotych dla, dla pieska, a ty, Tomek, słuchaj.
zenciak. Nie, to jest zenciak.
Jesteś Skibidi Sigmą.
Ale posłuchaj mnie, Tomek, bo to jest ważne w tym momencie. Musisz zbudować budowlę w dziesięć minut.
No.
W dziesięć minut, czas start, powodzenia.
Jaką? Ale jaką?
Jak zbudujesz jakąś ładną budowlę, to ja ją ocenię i zobaczymy, ile ci za nią zapłacę.
Jaką? Nie, ja nie umiem, ja nie umiem.
Piesek ci może pomagać nawet.
No dobra, to ja, ja
Dobra,
dziesięć minut, dziesięć
umiem dobrze
piesek!
minut, czas start, ja idę i tu wrócę.
budować. Ja, czekaj.
Ja pierdzielę, dobra. Ja tutaj, moi drodzy, wrócę za dziesięć minut. No i zobaczymy, co tutaj zbudują i jak to wycenimy. A w tym czasie odpaliłem YouTube'a i zacząłem szukać streamerów, którzy grają u nas na serwerze. Dobra, wpiszmy CraftCube na żywo, na żywo. Nikt nie streamuje z CraftCube'a, naprawdę? Ej, tragedia, potrzebni, potrzebni są jacyś streamerzy. Ej, dosłownie nikt nie streamuje z CraftCube'a. A ktoś by tutaj zarobił. Okej, wszedłem na tryb Anarchia Practice, bo tutaj często są jacyś youtuberzy, którzy się, którzy się po prostu reklamują, że mają streama. No i chciałem wejść do kogoś właśnie, żeby kurde mógł sobie zarobić jakąś kasę, wysłałem jakiegoś donajcika. No i liczę, że się uda coś ogarnąć. Player, ZenciaK dwadzieścia. Jest w tym czasie pewnie oni zbudują tą budowlę, więc, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. dziesięć minut minęło, więc poszedłem zobaczyć, co tam u chłopaków.
Ej, on może być...
Halo, panowie.
O! O!
Jesteś?
No wbijam do was, no dzie, O, no to super, że skończyliście, bo, bo właśnie akurat ten.
Skończyliśmy, skończyliśmy, skończyliśmy. Tak, skończyliśmy już.
Okej, co zbudowaliście? Domek. Okej, jest. No dobra, kocham Zenciaka. Czy wy chcecie się podlizać?
Tak, kochamy.
Nie.
No chyba tak, chyba tak, chyba tak.
Nie.
Yy, od, odejmuję za tą tabliczkę dziesięć złotych.
Nie, nie.
Jest jak jest, jest jak jest.
O.
Dobra, uwaga.
Ale nie, bo my jesteśmy, my jest...
Nie, dobra, przepraszam, ale to był jego, ale to był jego
Ro...
No tak, to ja.
pomysł.
My się po prostu, mordo, my się, tak, my się tak po prostu, tak my byliśmy podjarani po prostu.
A, to, no, to, to mu tylko, to, to tylko mu. <laughs> Dobra, poczekajcie. No rozumiem, rozumiem, dobra. Zrobiliście tu w miarę, no okej, jakiś, jakiś tam teren jest. Wchodzimy, jest kaktus, no niby to spoko wygląda. Mieliście na to dziesięć minut, tu enchant, jakieś udekorowane. Ech, kurde, dobra, powiem wam szczerze, czy ten domek jest warty dużo pieniędzy? Jak myślicie, ile jest warty?
No mało, ale też mieliśmy tylko dziesięć minut.
Nie wiem.
No dobra, to ile jest warty? No to powiedzcie.
No nie wiem, nie
Nie wiem.
Ile byś sobie dał za ten domek?
wiem. Nie wiem, ja nie umiem siebie oceniać.
Nie wiem.
No, musicie powiedzieć.
Ja też.
No nie wiem.
Rzuć jakąś kwotę.
Z dwie dychy taki.
trzydzieści?
Niech będzie, pięć dych dla ciebie, Tomek.
Jaki fart.
Dobra, ma...
Jezu, czekaj, ja mogę jeszcze fan Zenciaka to.
Czekaj, czekaj.
Ej, Tomek, to masz pięć dych, no i dobra, pieskowi też dam te dwie dychy, żeby miał.
Ja.
Macie
Ej, a mogę
Kurde, mogę...
równo, czyli macie razem stówę.
jeszcze... Mogę jeszcze...
Trzymajcie się.
Pa.
<laughs> No i nic, widzowie, dostali po pięćdziesiąt złotych, czyli następna stuwa, ja pierdzielę, niech będzie. Chcieli, chcieli do, do portfela, nie, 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 nie przelewem, więc, więc tak to jest. A w tym czasie odwaliło się naprawdę coś grubego, ponieważ streama odpalił mój ziomek, którego pewnie dobrze znacie, a jest nim Elo Mordo. Elo Mordo ma streama, moi drodzy, dwieście osób z Bedwarsów na Coxcrafcie. Dobra, ej, próbujemy go namówić, żeby wbił do nas? No jasne, że tak, dobra. Siema, za ile wejdziesz na mój super serwer? Dobra, nie wiem, czy mi się uda go namówić, no ale dobra, próbujemy. Wyślę na początku dychę. Oj, coś czuję, że na nim wydam mega dużo pieniędzy. Więc już teraz zostawcie lajka i subskrybujcie ten kanał.
Dzięki za dyszkę.
O, jest mój donate.
ZenciaK, wow.
Okej, no dawaj.
Za ile wyjdziesz na mój super serwer?
No.
A co mam tam na tym twoim serwerze zrobić?
Stary, no wejść po prostu, wejść, po prostu wejść.
Ty, może ja zrobię tak.
Namawiam ludzi, żeby weszli na mój serwer, rozumiesz?
Zależy jaka usługa.
Zależy jaka usługa.
Mogę powiedzieć jedną linijkę. <laughs> dwa, jeden, trzy, siedem.
Co? Nie wierzę. dwa tysiące sto trzydzieści siedem złotych?
Eee, co to co za serwer jest w ogóle? Mogę wejść na twój serwer za dwie stówki.
Za dwie stówki? Chłopie.
Tyle kosztuje moja godność, panie i panowie.
Co za gość, nie?
Dwie stówy to wiesz, to z kieszeni od razu, nie? Dobra, to wbijaj, fajny tryb to anarchia practice. Dobra, wiecie co? Wyrąbane. Odwaliło od kaski, no co mam powiedzieć, zostaw lajka, subskrybuj kanał, no. Nie no, akurat y, lubię Marcela, więc też dlatego mu więcej wysyłam. Szczerze? Jestem mega ciekawy reakcji. Jednak pojawił się problem, ponieważ zablokowało mi konto bankowe. Czaicie to? Akurat w tym momencie. Ej, stary, zablokowało mi konto, normalnie wylogowało z banku i tak dalej, trochę lipa. Ale dobra, na szczęście mam inne konto jeszcze. Tylko nie wiem, czy ja mam na nim tyle pieniędzy w ogóle. No dobra, wyrąbane, jest.
Pięknie.
Czekamy na donate'a.
Jestem śliczny, ale mam bliznę. To jest... O kurwa!
O! <laughs>
Nie patrz się, bo jesteś next Twitch, please!
No i G, no!
Co jest?
Jest G!
ZenciaK pięć stów! Nie patrz się, bo jesteś next.
No i git!
Co jest?
Chyba wejdzie, co? Przekupiony?
A nie przeczytała?
ZenciaK pięćset złotych.
O, przeczytało.
Dobra, to wbijaj, fajny tryb to anarchia practice.
No jest.
Dobra, po tej rundzie, <laughs> rundzie, rundzie pani, panowie muszę wbić. Ty, a jaki to jest w końcu ten I P, bo nie podałeś?
No i G!
Weź na...
craftcube kropka p l. No i G, widzowie, mamy gracza.
ZenciaK jeszcze Nimtru pisze na czacie, że za, za dwie dychy on też wbije na serwer. Przemyśl to.
Widzowie, tak się właśnie to robi, tak? Na ten moment wydałem tyle pieniędzy. Jednak udało mi się, żeby Elo Mordo wszedł do mnie na serwer. Patrzcie to.
Panie i panowie, co tu się dzieje?
Jest na Anarchy Practice, udało się. Dałem mu rangę YouTuber, pięćset złotych, jest G.
Ukośnik spawn.
No, także zarąbiście.
A, dobra, jest teleportacja. Ale mam w ogóle te itemy. Dałem ci pięćset złotych do portfela, więc możesz sobie coś kupować.
No.
Jeszcze masz rangę ety. O kur...
<laughs> No i to jest życie. Yy, tak dla dowodu, żeby nie było, jest tutaj na serwerze, więc, więc, więc udało się, udało się go namówić, tak? Przez co mamy więcej osób na serwerze, jest, uwaga, dwa i pół tysiąca. Zawsze jakaś dodatkowa osoba, tak? A ja zacząłem szukać dalej streamerów. A i żeby nie było, że wchodzę tylko do dużych streamerów, to wejdźmy teraz do mniejszego, który ma pięć osób i dodatkowo ma przedłużonego streama. Dobra, wysyłam mu stówę, może uda mi się go namówić, stary. Wejdź na craftcube kropka p l, please. No i G. <laughs> Wybierz cel, który chcesz dołożyć, na kromkę chleba, na mleko. Chyba na... no dobra, na kromkę chleba. Dobra, wyślijmy stówkę. Dobra, zaakceptowałem. No i teraz czekamy, aż przyjdzie donate. Ej, za sto złotych zaśpiewam dżeździarę? Jeszcze zaśpiewa nam. O, jest sto złotych!
Zenciak, sto złotych.
Przyszedł donate.
sto złotych!
Wejdź na craftcube kropka p l.
<laughs> Ci mali są śmieszni.
sto złotych!
Jak to?
sto
No.
Co
złotych!
Chyba...
jest? Co jest?
<laughs> Nie no, ja się cieszę, jak oni się też cieszą, tak szczerze.
<laughs> Śpiewam dżęziarę! Nie!
No i fajnie.
Kury, nie.
Mi, mi jest miło, tak szczerze.
Ej, to prawdziwy ZenciaK?
Nie wiem, bym musiał...
Stary, no, tylko chyba ja wysyłam takie pieniądze.
Co jest? Znowu sto złotych wysłał.
No i G.
O kurwa. To jest!
Jezu, jak on krzyczy!
Ej, czekaj, śpiewam dżęziarę! Dobra, to idziemy na Craftcube'a, widzowie.
O! No i G, G, udało się! Następni gracze!
<laughs>
Co jest ZenciaK?
Następni gracze! Coraz bliżej trzech tysięcy widzowie! Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i serio, zobaczymy, ile ten film zarobi.
Ale nie da się. Nie wiem, co to ZenciaK, ale dobra.
To jestem ja!
Śpiewamy dżęziarę.
Czekam, aż wbijesz na serwer. No i G.
Dobra, cicho!
O Boże, nie wiem, czy chcę tego słuchać, ale no dobra, zaryzykuję.
A mam śpiewać zenciak?
Pa, pa, wchodzi.
Mam śpiewać zenciak?
Wchodzi.
<laughs> Będziemy raczej na stówę.
Patrzcie. Patrzcie, jak wchodzi, no zarąbiście, no i tak coś tak się to robi, chcesz zapłacić.
Ej, nie!
Uuu, następni ludzie na serwerze, no stary, niedługo się rozrastamy, przebijamy wszystkich.
Już śpiewam, poczekaj. Zenciak bił. siedemnaście godzin mi dodał.
Ty, ej, bez kitu, przecież on ma do końca live'a siedemnaście godzin, co jest?
Nieźle. B?
Jak on to ma zrobić? siedemnaście godzin, what? Co jest? siedemnaście godzin na CraftCube, essa.
Mam pewność siebie, to praca nie dar.
No nie wierzę, on to śpiewa, on to naprawdę śpiewa.
Oni mi piszą, że ja to mam fart. Przeżyłam tsunami, hejtu, ty, tyle fal.
Ty.
Nie mogłam więcej już y, dać siebie.
Już to jest tragedia.
Wiem najlepiej, na co mnie stać. Jak gwiazda na niebie.
Dobra, zostawię, tylko refren wam dodam, bo jest za mocne.
<laughs> Chodzę od rana, uśmiech ubrana, taki mam mood.
O.
Kolejna zmiana, ja to dżęziara, choć taka sama, to mam nowy look.
Eee, no tragedia, dobra.
Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam mood.
Ta, wczuł się, zostałem lajka.
Kolejna zmiana, ja to dżęziara, choć taka sama, to mam nowy look. Się nie czuję, że...
Dobra, idziemy dalej. <laughs> To jest za mocne. A teraz wpadłem na naprawdę mocny pomysł. Jednak jest on bardzo, bardzo niemoralny. Jednak postanowiłem to stestować i tak. Dobra, moi drodzy, jak wiecie, ja dużo razy nagrywałem z Wojana. I wejdźmy sobie <laughs> na Wojana, że to będzie okropne, naprawdę. Ja chcę widza Wojana u siebie na serwerze. Moi drodzy, wejdźmy na serwer, na Wojanowice i muszę znaleźć tutaj osobę, której zapłacę, żeby weszła na mój serwer, rozumiecie? Taki mam plan. Jednak totalnie nie miałem pojęcia, czy mi się to uda. Więc zacząłem szukać ludzi na spawnie, z którymi będę mógł porozmawiać. Kurde, tu na spawnie. Halo, ej, słyszysz mnie? Ktoś mnie słyszy z was? Halo? Oni mają włączonego tego moda, więc trochę lipa. Musiałbym znaleźć kogoś, kto by mógł ze mną tutaj porozmawiać na Federze. <laughs> Kurde, normalnie pięć dych komuś dać za to, że wejdzie do mnie na serwer. Taki jest plan, widzowie. Podkradam graczy z innych serwerów. Kto ma voice moda ukośnik spawn? Zobaczymy.
Ej, halo, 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 halo.
O, halo, halo, słyszysz mnie? Dobra, sprawa jest, sprawa jest.
No słyszę. Ej.
Jak wejdziesz teraz, stary, na mój serwer na craftcube kropka p l, to ci dam pięćdziesiąt złotych. Mówię serio, słyszysz mnie?
O tak, ale...
Za pięćdziesiąt złotych, stary, za pięć dych, pięć dych dostaniesz.
Ej. Ale mi tata mi nie pozwoli. To mojego taty komputer.
No jak... Ale jak ci nie pozwala tata, po prostu dawaj na CraftCube'a i ci dam pięćdziesiąt złotych, przysięgam. Normalnie chcesz nu na numer, stary, na co chcesz? Przelew ci wyślę. Nie no, halo, ty, ja nie wiem, o co mu chodzi. Tatę mu zabrałem wejść na mój serwer, no przecież ja mu nie uwierzę w takie rzeczy, no. No to wejdziesz za pięć dych, czy nie?
Jak mówi wyraźnie, że nie pozwala mu tata, to nie pozwala mu tata.
Ty! On...
Czego kurwa nie rozumiem?
Ja pierdzielę! <laughs> Dobra, sorry, myślałem, że bejtujesz.
Ej, chcesz się wymienić za Elkę?
Nie chcę, nie chcę, zostaw mnie, idę sobie. <laughs> Ja pierdzielę, o co tu chodzi? Dobra, aż <laughs> nie, to kurde jest za mocne, nie? Przysięgam. Już myślałem, że mój plan legł w gruzach przez tatę. <laughs> No, jest jak jest. Jednak spotkałem gracza z voice modem. Halo, ej, słyszysz mnie? Ej, mordo, mordo, tutaj. Powiedz coś. Halo. Nie, no nie wierzę, czemu oni ze mną nie rozmawiają? Rozmawiajcie ze mną, błagam. Creeper, no powiedz coś. Pod V.
Halo?
O, ej, słuchaj, wejdziesz na mój serwer craftcube kropka p l za pięćdziesiąt złotych?
E, tak.
O, no i super! A chcesz, na, jak, jak chcesz pięćdziesiąt złotych?
A
Chcesz na serwerze jakby u mnie dostać do portfela i będziesz mógł sobie kupić rangi, czy chcesz y, przelew na numer, czy coś?
e, rangę, rangę, bo ja cię znam, zenciak, ja cię uwielbiam i ja jestem twoim fanem.
A. No i super, dobra, to słuchaj, teraz wchodzisz na serwer i ja ci już daję pięć dych.
No dobra, to poczekaj, już wchodzę.
Dobra, to czekam. Ej, spotkajmy się na Anarchii Practice i... Y, nie, czekaj, spotkajmy się na trybie R F S M P.
A masz D C?
Nie, no nie, Chodź na, chodź na Erfa. <laughs> Nie wierzę, ukradłem gracza z, Wojano, z Wojanowic. Chciał, wybrał, wybrał rangę, więc daję mu, moi drodzy, pięćdziesiąt złotych, żeby nie było. Ej, nie było go jeszcze u mnie nigdy na serwerze w ogóle. Ja pierdzielę, ty, no to jeszcze w ogóle on sobie skorzysta na tym. Taki mój fan, nie? Moi drodzy, właśnie ustawiłem mu stan konta gracza, pięćdziesiąt złotych dostał. Jestem ciekawy, czy już jest na serwerze. Jeszcze nie wszedł na Erfa, powiedziałem, żebyśmy się spotkali tutaj. Ale już jest na lobby, więc to do, dobre, dobre. Ukra- udało mi się ukraść go. Dobra, nie wiem, chyba mnie oskamował, stary. Nie ma go, nie ma go na serwerze. Nie wiem, czy próbuję wejść dalej, czy co. Więc to by było na tyle w tym filmie. Widzowie, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, yy, udostępnijcie film koledze. Ja zamierzam, yy, że tak powiem, płacić już wam za to, żebyście <laughs> grali nawet u mnie. trzy tysiące osób musi być, stary. Więc jak chcecie zarobić craftcube kropka p l, możecie wejść sobie na Cloud G też będzie super i w ogóle trzymajcie się. Buziaczek dla was, nara.